Tomasz Komenda to postać, której życie na zawsze zmieniła niewyobrażalna niesprawiedliwość. Skazany za zbrodnię, której nie popełnił, spędził 18 lat za kratami, zanim Sąd Najwyższy oczyścił go z zarzutów. Kiedy wydawało się, że los dał mu szansę na nowy początek, choroba przerwała jego życie. Jego historia to nie tylko osobisty dramat, ale też temat szerszej refleksji na temat systemu sprawiedliwości. Jakie mogą być skutki niesłusznych wyroków? Czy odszkodowanie może zrekompensować stracone lata? Posłuchajcie opowiadania o Tomaszu Komendzie i zastanówcie się, co oznacza prawdziwa sprawiedliwość.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Wkrótce minie rok od niespodziewanej śmierci Tomasza Komendy. Przebywał on długie lata w więzieniu, niesłusznie skazany za przestępstwo, którego nie popełnił. Po uwolnieniu zdiagnozowano u niego raka płuc. Tomasz Komenda otrzymał znaczące zadośćuczynienie za niesprawiedliwości, które przeszedł za kratami. Ostatnio pojawiły się nowe informacje dotyczące jego spadku. Rok mija od nagłego zgonu Tomasza Komendy, który spędził kilkanaście lat za kratkami za niewinność. Po okrutnych doświadczeniach więziennych ujawniono, że cierpi na raka płuc. W ramach rekompensaty przyznano mu wysokie odszkodowanie za straty, jakie poniósł przez niesłuszne uwięzienie. Tajemnice wokół jego majątku pośmiertnego powoli wychodzą na światło dzienne. Na początku tego roku, w drugiej połowie lutego, media przekazały wieści o śmierci Tomasza Komendy. W przeszłości skazano go za morderstwo i gwałt na nastolatce, mimo że zbrodni tej nie popełnił. Po 18 latach, dzięki wyrokowi Sądu Najwyższego, odzyskał wolność, choć nie zdołał się nią długo cieszyć, ponieważ wkrótce potem zdiagnozowano nowotwór płuc. W 2021 roku Tomaszowi Komendzie przyznano blisko 13 milionów złotych jako zadośćuczynienie za jego niesłuszne uwięzienie. Po jego śmierci pojawiły się wątpliwości co do rozdziału tych pieniędzy. Nie było równocześnie żadnego spadkobiercy. Obecnie jednak sytuacja staje się klarowniejsza. Gazeta Wyborcza donosi, że odchodząc, Tomasz Komenda pozostawił po sobie majątek, który wzbudza zainteresowanie. Półtora roku przed śmiercią nabył 3 mieszkania w centrum Wrocławia, które przekazał swojemu bratu Gerardowi. Między rodzeństwem została zawarta umowa dożywocia, co oznacza, że Tomasz Komenda przekazał nieruchomości w zamian za zapewnienie opieki. Umowa ta, zgodnie z artykuł 908 Kodeksu Cywilnego, nakłada na nabywcę obowiązek zapewnienia zbywcy utrzymania na poziomie domownika, poprzez dostarczanie mu wyżywienia, ubrania, pomocy w chorobie oraz organizacji pogrzebu zgodnego z miejscowymi zwyczajami, o czym szczegółowo pisze Gazeta Wyborcza. Życie Tomasza Komendy oraz jego rodziny było pełne trudności. Najpierw niesłusznie uznano go winnym za przestępstwo, którego nie popełnił, a potem zmagał się z poważną chorobą. Nawet po jego odejściu matka Tomasza nie ma spokoju z powodu niezamkniętej sprawy testamentowej. Konflikt dotyczy jego brata Gerarda oraz byłej partnerki, która działa w imieniu syna Tomasza Komendy.
Matka musi również uczestniczyć w tych rozprawach jako świadek. Znowu jest zmuszona odwiedzać sądy w związku z sytuacją jej zmarłego syna. Jak sama wyznaje, jest już zmęczona tym wszystkim. Przez kilka lat chodziłam po sądach, potem 18 lat spędził w więzieniu, a teraz znów muszę stawiać się w sądzie. Już nie potrafię dłużej tego znosić, powiedziała Ewie Wilczyńskiej, autorce książki Dziewczyna w czarnej sukience. Historia zbrodni miłoszyckiej.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.